Okej, a oto i rysunek. Chcę pizzę. Nie ma sprawy. Pizza? Nie obejdzie się bez mąki. Ale jak ją otworzyć? Oj, moje ręce już nie są takie sprawne. Ojej, troszkę się przykurzyłam, ale nie szkodzi. Najważniejsze, że mąka jest otwarta. Wsypię ją do miski. Dodam sól, wymieszam i zrobię wgłębienie. O tak. Dodam olej, wodę i drożdże. Zaczynamy wyrabiać. Jakie mi wyszło ładne ciasto, takie rozciągliwe. Dokładnie to, czego potrzebuję. Oj, a co ty tam masz? Co to za machina? Babciu, mieszanie rękami to już przeszłość. Mój super robot kuchenny zrobi to wszystko sam. Po prostu wrzucam składniki do miski. Włączam go i proces trwa. Tak to się robi. Świetnie, ale ja zrobię to w staroświecki sposób. Rozwałkuję ciasto wałkiem na takiego placka. A teraz otworzę puszkę koncentratu pomidorowego. Żegnaj, wieczko. Hop! Co tam? A ja mam zaawansowany otwieracz. Po prostu kładę go na górze i włączam. A on otworzy puszkę za mnie. I żadnych ostrych krawędzi. Super, co? No nieźle. Ale ja to już muszę koncentrat rozsmarować. Na całej powierzchni. Pięknie. A teraz wkracza ser. Więcej sera, więcej sera, jeszcze więcej sera. Nie będziemy żałować. Twoja tarka też jest z zeszłego wieku, spójrz na to. Wystarczy przekręcić pokrętło i ser ściera się bez żadnego wysiłku. I to wszystko. Uważaj, babciu, bo ci szczęka wypadnie. O, nic nie szkodzi. Babcia też zna kilka sztuczek. Wbijam widelec w kiełbasę i kroję ją teraz na dokładnie takie same kawałki, które natychmiast rozłożyłam na pizzy. Ach, spójrz na to. Po prostu włożę kiełbasę do tego nożyka i lekkim naciśnięciem otrzymam kilka identycznych plasterków naraz. Pozostaje tylko upiec pizzę w moim specjalnym grillu. To jest to! Jak tam ci idzie, babciu? Moja pizza trafia na blachę do pieczenia, a następnie do piekarnika. Włączam, ustawiam i pozostaje tylko czekać. Nastawiłam sobie budzik. Zrób sobie zdjęcie z babcią. Oj, co tu się dzieje? Ostrożnie z nitkami. Twój ruch. O, budzik! Czas wyciągać pizzę z piekarnika.
Och, tak ładnie pachnie. Właśnie tak jak trzeba. Przesuń się troszkę. Babcia pokroi pizzę. No i to się nazywa sposób serwowania. Proszę bardzo. A co to za cudo? To nóż do pizzy. Fajny, co nie? Jak dobrze tnie. Chyba czas, żeby Emma coś zjadła.
Come on!
Wow, ale ekstra! Od której zacząć? Dobrze, zacznę od tej. Jaka pyszna! Wow!
Oh, really? Nice.
Ta jest równie dobra. Uwielbiam to! Tak trudno wybrać. Jak ten ser się fajnie ciągnie, jest taki smaczny. Oj, jestem taka pełna. Spokojnie, wszystko dobrze. No kurczę, nie martwcie się o mnie. Okej, a teraz chcę. Oczywiście, że kakao pianki marshmallow. Nie ma sprawy. Kakao? Łatwizna. A oto i czekoladka. Dokładnie to, czego potrzebuję do kakao. Roztopię ją w kąpieli wodnej. Trzeba mieszać, żeby się nie przypaliło. Co tam masz? Zobacz, jaka płynna czekolada.
Oh, man!
Ja mam na takie okazje blender. Zdejmuję pokrywkę i wlewam do niego mleko. Właśnie tak. A zamiast zwykłej czekolady użyję kinderków. A tu jest poręczny kranik do nalewania jej do kubka. Zobacz, jak zmienił się wzór. Dodam troszkę pianek i gotowe. Całkiem fajne, co? Ja też tu coś mam. Woreczek cukierniczy. Wleję do niego całą czekoladę. A do foremek wrzucę cukierki i poleję czekoladą z wierzchu. To jest to właśnie tak.
Okay.
Teraz pianki i trochę więcej cukierków. Po zamrożeniu całość zamieniła się w cukierki na patyku. Emma na pewno to doceni. Wszystko gotowe. Pospiesz się, wnuczko, próbuj. Pętliczek, pętliczek, zacznę od tej gorącej czekolady tutaj. Pyszna, zwłaszcza z piankami. Propsy, sis.
Okay.
A to wygląda bardzo nietypowo. Co mam z tym zrobić? A, zanurzamy w mleku. Teraz mieszamy i gorące kakao pojawia się na moich oczach.
To jest pyszne. Babciu, to jest zwycięstwo, zwłaszcza z takim podaniem. O tak, wygrałam. Daj spokój, nie smuć się. Już prawie gotowe. Chcę spaghetti. Co może być prostszego? Mam już wszystko naładowane.
Okay.
Zrobi się. Tu jest mój wałek do ciasta. Teraz je rozwałkuję na cienką warstwę i pokroję je w paski. Trochę mąki i spaghetti gotowe. Nadszedł czas, aby je ugotować. A co ty tam masz za urządzenie? Spójrz, babciu, to cud techniki. Wkładam do środka ciasto i spaghetti robi się samo. Tylko troszkę wysiłku i już prawie gotowe.
Nice.
A ja muszę otworzyć sos. Oj, jaki szczelny słoik. No dalej! To nie działa.
Bingo!
Zaraz się z nim rozprawię. Muszę nakleić tu taśmę. Ojej, pokrywka się do mnie przykleiła. No odczep się! Dobrze, że mam specjalny otwieracz do słoików. Patrz, babciu, jeden ruch i otwarte. Tak to się robi. To spójrz tutaj. Jeśli ściśniesz pomidory między dwoma talerzami, bardzo łatwo pokroisz je na połówki. A teraz na patelnię. No to zobacz, co ja mam. Jeden ruch i wszystkie pomidorki są pokrojone. Tak to się robi, babciu. Technologia.
Cool.
A u mnie się już to wszystko dusi. Oj, a co to za hałas? Duch! A, co tam jest? Co? Przestraszyłaś staruszkę. Przepraszam, to tylko moje automatyczne mieszadło. Wkładasz je na patelnię, a ono robi wszystko za ciebie. Wow, makaron już ci się ugotował. Oczywiście, mogę już go ułożyć na talerzu i podawać. Jest taki piękny z tym sosem. No to spójrz na te urocze gniazda, które robię. A oto pomidorowa buźka, czyż nie jest urocza? Kurczę, jakie banalne danie. A to wygląda naprawdę fajnie. Co to za nożyczki? I co za dziwny widelec? Kręci się.
Yeehaw!
Idealny do spaghetti. Super. I można odciąć nadmiar nożyczkami. No to ja rozumiem. Chodź tu. Miam, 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 jakie dobre.
Cool!
A teraz spróbuję makaron mojej babci. Nałożę go na cudowny widelec. No cóż, mogło być lepiej.
Mimo wszystko to danie bardziej mi smakuje. Jak mi miło!
I love you.
No dajcie spokój. Jak się tu puszy, patrzcie ją. Co to jest? Oj, to się trzęsie! To świetny masażer głowy. Jest też dobry na moje plecy. Co za przydatna rzecz. Myślę, że powinnam go nosić przy sobie cały czas. Więc właśnie to zrobię. Ale ci, nie mówcie o tym mojej wnuczce. Wow, ale czad! Jaki wspaniały wulkan! Kto tu jest? To ja, Pepa. A? Erupcja wulkanu! Pomocy! Piankowa lina przybywa na pomoc. Niam, niam, mam słodki pomysł. Będę tego potrzebować. Umieszczę tę cudowną słodką linę w misce i roztopię ją na tym wulkanie. Zobaczmy, co się stanie. Oj, gorące! Ale to będzie pycha. Nadchodzi Nutella, super! Wymieszam rozpuszczone pianki z Nutellą. Zrobię to rękami. A oto i moje czekoladowe cudeńko. Wygląda jak slime. Jest naprawdę fajny. A ja mam tu mojego ulubionego slajma. Uwielbiam się nim bawić. Oj, przestraszyłaś mnie. Kurczę, slime spadł na podłogę. Podniosę go. Fu, cały obklejony śmieciami. Nie potrzebuję go już. Nadaje się do kosza. Zobacz, co przyniosłam. Ale super, jaki rozciągliwy. Tak, a teraz odgryź kawałek. Mam go odgryźć, jesteś pewna? Pachnie pysznie. Jaki smaczny slime! Jest naprawdę odjazdowy. Można się nim pobawić. Zagram sobie w dżengę. O nie, moja wieża się rozpadła. Przegrałam. Do kitu. Jak poprawić sobie humor? Słoik Nutelli mi pomoże. Co jest? Ktoś we mnie czymś rzuca? Ej! Dość tego. Dajcie mi zjeść Nutellę. A masz! Chodź tu do mnie, łobuzie. Wygrałam. Jaki fajny człowieczek z folii. A to jest zbędne. Zaraz zrobię z tego pożytek. Użyję tej folii jako foremki. Naleję do niej Nutelli. Stworzę super wieżę, taką jadalną. Ale czym by to podgrzać? Jasne! Prostownicą do włosów. Właśnie tak. Muszę tylko chwilkę poczekać. Rezultat jest doskonały. Wyjmę to i ułożę wieżę. Będzie wysoka i taka słodka.
Oprószę cukrem pudrem. No i proszę, jadalna rzęga. Pokażę to Aleksowi. Uwielbiam się bawić w swoim pokoju. Jak wysoko skaczesz? Zobacz, co mam dla ciebie. Głowa mnie boli. Zaraz spróbuję. Ciekawe, co to takiego. Czekolada? Jakie dobre! Chcę zjeść wszystko. Nie mogę się powstrzymać. Daj jeszcze! O nie, chciałam zjeść nutellę. A tu pusty słoik. Tylko resztki na ściankach. I tak są pyszne. Co ja słyszę? Mleko? Cudownie! Wleję to mleko do słoiczka po nutelli i wyjdzie mi super shake. Czekoladowy koktajl mleczny. Brzmi odjazdowo. Pozostaje tylko wstrząsnąć i włożyć słomki. Tak, te szachy to ciężka sprawa. Nie wiem, jaki ruch wykonać. Przecież to proste. Muszę wymyślić jakiś super ruch. Tadam, częstujcie się! Chcę się tego napić. Nie, to moje, to ja będę się delektować tym wspaniałym smakiem. Ekstra koktajl. A my? No dobra, wypijmy razem. O tak, Nutella jest super. A to kto? Kurczaczek zostawił mi jajko? Mam pomysł. Wbiję je do Nutelli i wymieszam. Będzie ciekawie. Zrobię ciasteczka z Nutelli. Odkroję po kawałku, położę na blaszce, no i hop do piekarnika. To będzie niezła zabawa. Gotowe? Nie, jeszcze nie. A teraz? O, już gotowe. Moje wspaniałe ciasteczka. Zaraz trzeba ich spróbować. Najpierw ułożę je ładnie na talerzyku. Super. Idę częstować. Jestem zwycięzcą, jestem mistrzem! I super strzał! Co to jest? Wygląda apetycznie. To jest niewiarygodnie dobre. Brawo, jesteś prawdziwą szefową kuchni. Co tu się dzieje? Cały las zwierząt? Tego sobie pożyczę. To przecież foremka. Mam nutellę. Podgrzeję ją na patelni. To będzie niesamowite. Rozmieszam, żeby była bardziej płynna i lepka. Gotowe. Teraz dodam do niej żelatynę i użyję specjalnej nakładki na patelnię dla wygody. Będę miała coś pysznego w kształcie misia. Pozostaje tylko to zamrozić. No i czekamy.
Myślę, że jest gotowy. Ale tu zimno. Muszę cię stąd wyciągnąć.
I've got it.
Tak, jest gotowe. Teraz przełożę cię do miseczki. Ale fajnie się trzęsie. Muszę to pokazać Aleksowi. Jaja jest super! Jaki dziwny, śmieszny miś! Chcę go spróbować. Odgryzę mu głowę. Ale pyszny! Rewelka! Jaki przerażający film! Co się teraz stanie? Ale trzyma w napięciu. Oj, co ja ugryzłam? Ziarenko kukurydzy. Mam pomysł. Mam tu tego dużo. Zrobię nową porcję popcornu. Będzie czekoladowa. Takie malutkie słoiczki są urocze. Nadają się. Wleję zawartość do ziarenek. I zaraz czekoladowy popcorn będzie gotowy. Teraz wymieszam i przykryję pokrywką. Poczekam chwilkę. No, co tam już? Dobra. Co my tu mamy? Ale super! Czekoladowy ciągnący się pyszny popcorn. Właśnie taki jak chciałam. Muszę się podzielić z moim najlepszym przyjacielem. Rybka chce do akwarium? Jak dużo wody! Ból, ból! Patrz, co mam! Czekoladowy popcorn. O, popcorn! Naprawdę czekoladowy! Super! Jesteś wspaniała! Tak, kochana, rozumiem cię. A co to jest? Nieźle. Mnóstwo słoiczków po Nutelli. Mam pomysł. Wezmę swój zestaw do malowania i pomaluję te słoiczki. Najpierw żółty. Użyję sprayu, żeby było szybciej. Cyk i gotowe. Teraz zajmę się detalami i domaluję im śmieszne buźki. Ale piękne słoiczki są cudowne. Samochód jedzie i... Co tam masz? Spójrz na to. Będzie wygodnie i stylowo. To naprawdę fajne. Super, co? Masz. Ale został mi jeszcze jeden słodki piesek. Jest i czarny, i biały jednocześnie. Proszę bardzo, dla pieska mam specjalny oddzielny słoiczek. Jesteś super!